Bracia i siostry, to słowo, które dzisiaj słyszymy, pokazuje z jednej strony tą Bożą miłość, która nie rezygnuje z nas, nie rezygnuje pomimo naszych trudności, ale zawsze jest wierny wobec nam wszystkim. Ale z drugiej strony pokazuje tą logikę tego świata, logikę ludzką. Uczniowie, o którym słyszeliśmy dzisiaj w Ewangelii, możemy zobaczyć, jak cały czas mają tą logikę tego świata. Aż do momentu wniebowstąpienia Chrystusa myślą po ludzku. Patrzą na Chrystusa i myślą po ludzku. I ta Ewangelia dzisiaj pokazuje o tym, na czym polega ta logika. Jakub i Jan, którzy przychodzą, przychodzą do Chrystusa i proszą o to zaszczytne miejsce, żeby być po prawej i po lewej stronie Chrystusa. Inny ewangelista, kiedy opisuje to wydarzenie, <clears throat> to mówi o tym, że matka synów Zebedeusza przyszedł, przyszła do Jezusa i jak matka załatwia dla swoich synów fajną y, posadę. Nie? Ale tutaj nie ma tej matki, ale mamy tych synów Zebedeusza, Jakuba i Jana, którzy przychodzą i proszą o coś, y, o co nie mają zielonego pojęcia, na czym to polega ta misja. Być po prawej i po lewej stronie Chrystusa. I Chrystus im tłumaczy, tłumaczy, na czym polega być pierwszym. Ale również jest bardzo ważne, żebyśmy popatrzyli na reakcję pozostałych dziesięciu uczniów, którzy usłyszeli to, co oni prosili, Jakub i Jan prosił Chrystusa i oburzyli się. Nie oburzyli się dlatego, że Jakub i Jan prosili o głupotę, o ziemskie sprawy. Ale oburzyli się, bo oni również mieli tą samą mentalność. Oburzyli się, że oni poszli i poprosili o to, a tamci zostali po prostu tak. I są, i rodzi się wtedy ten sąd. Sąd i ta reakcja, który nieraz ty i ja y, mamy w sobie. Zobaczcie, bracia i siostry, ile razy y, my walczymy o coś, y, o co nie mamy żadnego zielonego pojęcia, na czym polega ta misja. Walczymy o to, żeby być pierwszymi. I w społeczeństwie walczymy o pierwszeństwo, i w pracy walczymy o pierwszeństwo, i w domach walczymy o pierwszeństwo. Ale każdy walczy tylko o to, żeby być pierwszym. Ale kiedy przychodzi już ten moment, <clears throat> żeby wykonywać te obowiązki, który należy do osoby, który jest pierwszym, no to już nie chcemy tego, nie? Każdy marzy, żeby być prezydentem, może nie każdy, ale prezydentem czy głową państwa, nie? A co do czego przychodzi, żeby już wykonywać swoje obowiązanie, czyli służyć narodowi, no to już <laughs> nie za bardzo chcemy tego, nie? I to jest zawsze coś, co dotyka każdego z nas, nie? Każdy chce być, yy, mieć fajną firmę, mieć fajną pracę. Ale kiedy przychodzi już moment, żeby wykonywać swoje obowiązki, czyli uczciwie płacić swoim pracownik, pracownikom, żeby dbać o pracownika, czyli dać godne warunki, no to już <laughs> nie chcemy tego, nie? Wtedy już człowiek zaczyna kombinować. Czyli jak, jak postąpić, żeby naj, najwięcej zarobić i nie wysilić się przy tym. I nie, nie patrzeć, że inni cierpią. To jest ta logika ludzka, w którym często każdy z nas, ja też jako ksiądz, nieraz wpadamy. Dlatego Chrystus pokazuje, że ta logika w końcu nie prowadzi do życia. Bo to jest coś, co ciebie i mnie daje pewien, pewien zarys, taki obraz pięknego życia na tym świecie. Ale Chrystus pokazuje co innego, że to życie kiedyś się skończy. I mam nadzieję, że tutaj nikt nie siedzi i nie łudzi się, że całe życie, aż do, że całe życie będzie nieśmiertelne i tutaj będzie, będzie żył i tu może zbudować raj. Mam nadzieję, że tutaj nie ma nikogo takiego. Ale mam nadzieję, że każdy z nas ma to świadomość, że kiedyś odejdziemy z tego świata. Że każdy z nas dąży do życia wiecznego, przynajmniej żeby mieć to pragnienie, dążenie do życia wiecznego, czyli do tego miejsca, które Pan Bóg z miłości do każdego z nas stworzył. Dlatego Chrystus pokazuje im tą logikę ludzką, ale również logikę Bożą. I dlatego mówi, że władcy, te, władcy narodów y, uciskają je, a ich wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie? Ale nie tak będzie wśród was, lecz każdy, kto chce być pierwszy, niech będzie sługą wszystkich. Czyli Chrystus, który pokazuje coś, co po ludzku jest nielogiczne, po ludzku nie ma żadnego sensu. Czyli Chrystus, który mówi, chcesz być pierwszy, to bądź niewolnikiem innej osoby, drugich ludzi. Ale to nie chodzi o tej niewoli, o którym my myślimy. Ale to jest ta niewola, o którym Chrystus mówi, to jest niewola miłości. Bo Nie, posługa, posługiwanie wobec drugiej osoby, jeżeli w sobie nie zawiera to czynnik najważniejszy, jakim jest miłość, no to wtedy możemy powiedzieć, że rzeczywiście jestem niewolnikiem. Że rzeczywiście niesprawiedliwie traktują mnie jako niewolniczkę, jako służącą, <clears throat> którego wykorzystują. Dlatego to jest najważn- bardzo ważny czynnik w posługiwaniu jest miłość. Dlatego Chrystus, kiedy mówi posługujcie, służcie jedni drugim, to mówi kochajcie jedni drugich. Bo bez tej miłości nie da się zrozumieć sens tego wszystkiego, co Chrystus dla nas zrobił. I bez tej miłości, no to w małżeństwie zawsze będzie kłótnia. Zawsze będzie ta wojna, że te, czyja to jest teraz kolejka, żeby wyrzucić śmieci, czy rozładować tą, tą zmywarkę. Zawsze będzie walka o tą sprawiedliwość ziemską. Ale Chrystus mówi, chcesz być pierwszy, no to bądź sługą. Służ swojej żonie, swoim dzieciom, swojemu mężowi, swojej wspólnocie, swojej, swojej rodzinie, służ swojemu społeczeństwu z miłości. Jeżeli ty i ja otrzymaliśmy tą miłość od Boga i Chrystus oddaje swoje życie, żeby nas wybawić z tej niewoli grzechu, czyli służy każdemu z nas, i na każdej Eucharystii Bóg nam daje ten pokarm. Daje pokarm słowa, ale za chwilę też dostajemy ten pokarm, który Chrystus nam daje, swoje ciało i swoją krew. I uczy nas, jak posługiwać, żeby odkryć tą miłość i później tą miłość przekazywać dalej. Dlatego, yy, dlatego pokazuje tą mentalność ludzką, która totalnie omija się szerokim łukiem z tą mentalnością Bożą. My często patrzymy na Boga oczami ludzkimi. Nie jesteśmy w stanie wtedy pojąć tą logikę. I często, kiedy nie jesteśmy w stanie pojąć, no to zaczynamy być takimi, yy, takimi letnimi, można w jakimś sensie powiedzieć. Zobaczcie, ile z nas, nawet tutaj siedzących, jesteśmy smutni. I po twarzy to widać, ten, to, ten smutek. I ten smutek jest spowodowany albo przez to, że, każdy, że nosimy w sobie grzech, czyli pielęgnujemy grzech i zawsze grzech yy, powoduje, że w człowieku rodzi się i rozwija się smutek. I nie da się ukryć tego smutku. Można popatrzeć na człowieka i od razu zobaczyć, co ten człowiek nosi w swoim sercu.
Smutek, który nas alienuje od rzeczywistości. I ten smutek, który powoduje, że ty i ja często kombinujemy, bo musimy wtedy przeżyć jakoś. Albo ten smutek jest spowodowany przez zmęczenie. I zobaczcie, ile z nas, prawie wszyscy, jesteśmy za, naładowani tyle, tyloma obowiązkami. Mamy obowiązki aż po uszy. Każdy z nas. Praca, dom, te różne trudności, problemy, które spadają z nieba, z nienacka na każdego z nas. I często jesteśmy zmęczeni. Mamy często dosyć tego. I wtedy w tym momencie przestajemy patrzeć na Boga, tylko zaczynamy adorować to, to co nas niszczy, te cierpienie i trudności. Ponad dziewięćdziesiąt procent lud, lud, ludzi adoruje swoje, swo, swoje słabości i adoruje to, co jemu się nie udało osiągnąć w życiu. Ponad dziewięćdziesiąt procent ludzi traci swoje życie, bo patrzy na swoje słabości. A jak mało patrzymy na nasze życie, jak mało dostrzegamy w tym życiu te piękne wydarzenie, wydarzenie pełen radości. Ja nie wierzę, że tutaj nie ma człowieka, że, że, żeby nie miał w sobie jakiekolwiek wydarzenie, które naprawdę sprawiło w twoim życiu radość, radość, która nie musi być związana z pieniędzmi, ale radość, która rzeczywiście pochodzi od serca, z, głęb- z głębiny naszych serc. I zobaczcie, jak mało o tym myślimy, jak mało dostrzegamy te piękne wydarzenia w naszym życiu. Ale ile czasu tracimy na to, żeby, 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 żeby dostrzegać te wszystkie niepowodzenia życiowe. Coś, co nas dołuje często i coś, co nam zamyka oczy przed tą, pięk- przed tą pięknością, którą Pan Bóg nam pokazuje. Dlatego list do Hebrajczyków nas dzisiaj zaprasza, żeby zbliżać się, zbliżać się do tego miejsca, z którego możemy dostać życie. Zbliżać się dzisiaj do ołtarza Bożego. Zbliżać się dzisiaj do Boga na tej Eucharystii. Żeby stąd wychodząc mieć w sobie tą radość, mieć w sobie to życie. Żeby dzisiaj popatrzeć na tego, który oddał swoje życie dla ciebie i dla mnie. Po co? Żeby usprawiedliwić nas, usprawiedliwić naszą niewiarę. Żeby zniszczyć nasze grzechy. Żeby na nowo ty i ja odzyskali wolność.
Żebyśmy mogli dzisiaj patrzeć na swoje życie i, i widzieć to piękno. Widzieć to, że twoje życie nie jest przeklęte, ale jest błogosławione. Popatrzeć dzisiaj na twoją historię życiową i powiedzieć w sposób śmiały, odważny, że moje życie jest piękne, bo Bóg prowadzi to życie, bo Bóg stworzył to życie. Ale mamy również tego nieprzyjaciela, który, który, który nie jest w stanie tego zaakceptować, tą radość. Radość, która pochodzi z wolności. Czy ty i ja możemy być szczęśliwi w sposób wolny? Czy ty i ja możemy dostrzegać obecność Boga w małych rzeczach? Że możemy dzisiaj chwalić Boga za nasze życie, za życie naszych bliskich. Że dzisiaj możemy patrzeć na innych ludzi i nie widzieć kanalie, ale widzieć człowieka. Dzisiaj patrzeć na drugą osobę, widzieć Chrystusa w drugiej osobie. I to jest trudne. Owszem, że jest trudne. Szczególnie patrzeć na drugą osobę, która zadaje tobie rany i dotyka twoje, twoje najbardziej czułego miejsca. I żeby widzieć w tą osobę Chrystusa jest bardzo trudno. Dlatego Chrystus mówi, przychodźcie do mnie. Przychodźcie i bierzcie ode mnie to życie. Patrzcie dzisiaj na moją miłość skierowaną do was. I żyjcie tą miłością, przekazujcie tą miłość dalej. I dlatego w tym tygodniu, jak zaczynamy ten tydzień misyjny, jesteśmy, bracia i siostry, zaproszeni do tego, żeby być misyjnym. Co znaczy, co znaczy być misyjnym? Nie trzeba być misjonarzem, nie trzeba jechać do, do Afryki, żeby być misjonarzem. Wystarczy dzisiaj widzieć tą miłość Boga i głosić tą miłość w swoim domu, swoim bliskim, żebyśmy zaczęli walczyć jedni za drugich. Nie jedni przeciw drugim, ale jedni za drugich. Głosząc Chrystusa i dobrą nowinę, który kiedyś tobie i mi zostało zgłoszone również. Dlatego odwagi, bracia i siostry, Pan Bóg walczy o nasze życie, demaskując wszystkie te fałszy. I Pan Bóg kieruje twoim, moim życiem, wiodąc nas do życia wiecznego. Tylko od nas jest potrzebne jedno, żeby nie przeszkadzać Bogu, nas kochać. Bo tego nie umiemy. Bo ciągle myślimy, że musimy ingerować. Ingerować yy, we wszystkim. Nie ufamy Bogu często. Pan Bóg mówi, zaufaj mi, nie jesteśmy w stanie zaufać. Bo myślimy, że We wszystkim musimy mieć udział, czyli we wszystkim musimy mieć jakąś kontrolę. Nie, nie trzeba. Dzisiaj wystarczy jedno. Pozwolić Bogu kochać nas takimi, jakimi jesteśmy. I nie przeszkadzać, nie przeszkadzać Bogu w tej miłości. Dlatego odwagi, bracia i siostry, dzisiaj patrzmy na Chrystusa, dziękując Bogu za tą wierność, którą nam pokazuje w Kościele, pokazuje poprzez sakramenty, pokazuje na tą Eucharystię.